Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będę robił sałatkę ze śledzia. Zobaczcie, ja tutaj wyfiletowałem już dwa takiej wielkości śledzie. To są śledzie solone z beczki. Wymoczyły się kilka porządnych godzin i są po prostu przepyszne. To nie są te y, w płatach, y, te a la Matiasy czy tamte inne. To są prawdziwe śledzie solone z beczki. Ja wiem, że trudno jest dostać, ale w niektórych sklepach są. Najpierw wkroję trzy jajka. Oczywiście ugotowane na twardo. Ups. Pokroję czerwoną paprykę. Będziemy potrzebowali dwie większe lub trzy mniejsze papryki. Oczywiście bez pestek. Kroimy również w kostkę. Teraz wkroimy por. Por oczywiście, zobaczcie, on jest przecięty tutaj, dlatego że go myłem w środku. I również ta część. I teraz kroimy. Ja jego jeszcze przekroję wzdłuż. Por idealnie tutaj komponuje się właśnie ze śledziem. Tą część również wykorzystujemy. Tylko te liście zielone należy pokroić troszeczkę cieniej. Wkroję dwie czerwone cebule. Kroję je w piórkach. Czas na śledzie.
Posiekam trochę koperku i natki pietruszki. Dodajemy troszeczkę soli, ponieważ śledzie były dość dobrze wymoczone i dodajemy tutaj trochę więcej składników, więc troszeczkę musimy dosolić, ale nie dużo. I czarny, grubo zmielony pieprz. I do tego dwie, trzy łyżki majonezu. Majonez dodajemy według własnego uznania. Jeżeli, jeżeli lubimy więcej majonezu, to go dodajemy więcej. Jeżeli mniej, no to mniej. I dokładnie rozprowadzamy. Sałatka zrobiona. Oczywiście dobrze jest wstawić ją do lodówki na godzinę czy na półtora, żeby smaki się przegryzły. A jak podajemy, już pokazuję. Wykładamy na talerz liście sałaty rzymskiej. Tak przygotowany talerz możemy stawiać na stół. No i mi jeszcze pozostało po prostu to spróbować. Powiem tak. Nic dodać, nic ująć. Wyśmienita sałatka. Pamiętajmy, czym mniej składników w sałatce, tym ona jest smaczniejsza. Smaki są bardziej wyczuwalne. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.
Naprawdę wyśmienita.